Witajcie, z tej strony Olix. Dzisiaj gramy sobie we F N A F jeden Bat S B w Roblox z Karolem.
Już dołączam.
No właśnie. W tle sobie będą lecieć jakieś muzyczki z F N A F-a, to nie jest z gry, tylko po prostu ja sobie puszczam na Spotify'u, więc doda po prostu klimaciku, nie?
O. Hmm. Wiesz, kim jestem?
Kim?
Freddy.
Ja jestem Monty. Patrzę na moją kamerę, no patrz, patrz. Dobra. Dobra, kamera druga.
No! Chłopie, tam patrzysz na kamerę siedem.
Dla mnie fajnie, jak się patrzy na moją.
On, ty masz agresję, kiedy on się patrzy gdziekolwiek.
Wiem.
A ja mam tyle agresji, ile on zużywa prądu.
Serio?
Mhm.
Aha.
Jak używa razy jeden, to ja mam agresję razy jeden. On po prostu tyle, ile tak używa prądu, tyle mam agresji.
Aha. dwa B.
Dlatego już mam siedem agresji.
Ja mam zero, ale mogę zaatakować. Typ, co zamknął drzwi. Wyłącz tego music boxa, okej? Ej, no wyłącz tego music boxa! <laughs>
Dobrze, ale się nie drzyj.
Ej, w ogóle, pa, stoję se w kornerze, nie?
No.
I chłop, chłop zamknął drzwi z nadzieją, że ja se pójdę.
<laughs>
<laughs> To poczekamy, aż mu spadnie.
Nie, bo on doroci.
A teraz zaatakować, nie?
Poczekaj.
Dobrze, widzowie. Nie patrzą się.
Dobra, ja będę Night Guardem.
Dobrze.
A nie, bo ja Night Guardem umiem tylko na laptopie.
Chwilka. Chwilka.
Ale w co?
Okej. Okay. Ten dźwięk.
Dobra. Chcę być Roxy.
No nie, patrz, nie marnowałeś.
Chcę być Roxy.
Ja chcę być Roxy.
Nie, ja.
Ja zbieram na skin do Roxy przecież.
A ja zbieram na skin do Freddy'ego.
Nie wiem.
I? Chica.
Roxy?
A kiedy się ci te, kiedy Chice rośnie agresja?
A ja wiem. Rośnie, kiedy na mnie nie patrzy.
Mhm.
Gdy na mnie patrzy, e, mam to Roxy jest bardzo mało.
No, lecimy. No, nie patrz się na nas, strażniku. Czasem się w stroju Chiki. Spring Bonnie, gdyby chciał być Chiką. Okej. Ty się ruszyłaś coś?
Nie.
A. High kick. Chiką, niezależnie czy pójdziesz na kam siedem czy na kam sześć, to możesz się ruszyć. No to same.
Ja już się ruszam na
O.
Ej, bo typ ma cały czas zamknięte drzwi.
No bo on wie, że ty przyjdziesz.
No to jest marnotrawstwo. No ale wiesz co, ja, ja po prostu zaatakuję, jak typ nie będzie miał prądu.
Ja po prostu zaatakuję, kiedy będzie patrzył na kamerę. No! Kurde.
Kim jesteś?
Chiką.
Dobra, walnąć już te drzwi.
Hello, hello. Wow, you made it this far. Honestly, didn't think you'd really ever get far. <laughs> Don't worry, you've got nothing to fear.
Za to, że marn marnujesz ten.
This is just the beginning of a thrilling career. Now, the animatronics are known to bug out.
Isn't that enough reason to get the f out?
Au.
Ile?
Listen up, guys, this gig ain't for me.
Sześć, sześć prądu zebrałem.
Such fun and we'd hate you to leave. You might mistake us for hostile monstrosities, but accidents will happen when you got a lot of teeth. If you've got a birthday, let us make it bright. It's so exciting when a five for a bite.
Mogę zaatakować. Serio?
Are you serious with my job?
My nie idziemy, widzowie.
If you don't already know how we like to make when you're gonna fit right in.
A co jak teraz zaatakuję?
Mogę.
To alfa
Nie mogę.
No.
No. <laughs>
Ja nie będę, bo ty już jesteś pewnie tak blisko.
No. O. No. Freddy jest w kornerze.
A ja jestem, ja już mam łapkę na zasłonach.
Ale Monty poszedł do tego. Na strażnika.
O, typie, nie patrz na mnie.
<laughs> O, fajna piosenka. Moja ulubiona.
Zrobię animatronik. Albo Family.
To jest... Nie, to jest Join Us for a Bite.
A, no tak, czyli Jennings.
To need to meet you. Ty co masz drzwi zamknięte cały czas.
Ej, ja mogę go na easy.
No ja też, ja też. Ja już jestem przy drzwiach. I mam atak.
Jak typowi spadnie prąd do końca, to ja biegnę szybko.
Okej. Ja poczekam, aż nie będzie patrzył na kamerę. Freddy go jumpscare'uje.
Aha. Mogę biegnąć, bo typ cały czas na mnie patrzy, tracąc jeszcze więcej prądu.
No to dobrze, bo ja będę mógł zaatakować.
Nie, bo ja pobiegnę. Ja zrobię tak.
Nie.
Prrrr.
Nie, bo jak będzie miał... No teraz tylko...
O, i zjamował kamerę. Dobra, uwaga. Idę już.
Mhm. No i wygrałeś. No i...
Jest!
Mhm.
Punkty. Ile mam już punktów? Już mam trzysta punktów.
Ja mam sto.
Bo ty mało grasz w tą grę.
Mhm. Kto idzie na Guarda?
Ja nie.
Też nie.
Ty idź.
Nie.
Tak.
Nie, bo...
Wiem.
Nie wiem, czy widzowie chcą, żeby były krzyki.
Na pewno chcą.
No to w takim razie idź, skoro chcą.
Tylko nie będą miały mojej kamerki.
No i Freddy z F NAF-u.
A oni chcą zobaczyć, jak wygląda kamera.
To se wejdą w grę i sobie zobaczą.
Ale po co są filmiki na YouTube, żeby...
To ci udostępnię moją kamerkę. To ci po prostu pobiorę ten program, potem ty mi to wyślesz, a ja to zmontuję.
Nie.
Proste, proste.
Nie, bo ja tego nie nagram. Idź na Night Guarda.
Nie. Nie. Roxy! Roxy!
No shit!
He, Karol jest Nightguardem. Nie patrz na mnie.
Będę na ciebie patrzę i z rozpaczą.
Mm-mm. On się inni zabiją. No nie patrz.
Ej, nie klikaj na mój ekran! To jest cheat.
Ale nie.
Dobra, wychodzę, bo cheatujesz.
Ale żartowałem.
Nie.
Okej. Dobra, kto idzie na Nightguarda?
Będę wertką.
A tak serio to wejdź.
Nie.
<laughs> Karol się zrage'ował.
Bo klikałeś mój ekran. To jest cheat.
<laughs> Ale klikałem go przez dwie sekundy i przestałem.
Ja gram w rękawice, mieszkam w nocy.
No i widzicie, widzowie. Karol po prostu się zrage'ował.
Nie, bo to jest gra, w której jest...
Tak. No czyli się zrage'owałeś!
To jest gra, w której jest teraz gra. Ja, ja mam najlepszą rękawicę na świecie.
Widzowie? Ja na innym koncie.
Patrz, jaką ja mam.
No zaraz do ciebie dołączę.
Bum! Ej, być może wiesz, jak co zrobić, żeby zaktywować tą gwiazdę?
Mm-mm.
Się, ja kiedyś zrobiłem.
Niall Horan Complete Collection.
Coś się włączyło.
Prawie pięć godzin muzyki, wszystkie utwory w jednym
Reklama pewnie.
Aha.
miejscu, w tym najnowszy album The Show.
Ej, pstryknę?
No.
Posłuchaj playlisty Niall Horan Complete Collection już
Tutaj zbiorę N P C.
Ale mam gorący telefon.
teraz. Spotify.
Zbiorę N P C tu. Ja też mam gorąco.
Co to?
Nie wiem, ale pewnie nie śmiesz. Dobra. Stryknę.
No.
Door is locked up tight, stay inside till we're graded. The students.
Dobra.
Nie mogę bić! Zepsułem rękawicę.
Ho, ho.
O, bo pstryknąłem.
I musisz wszystko od nowa.
Nie, i muszę czekać, aż mi się naprawi.
Aha. My sobie zaraz zaatakujemy, no.
No, N P C to zostawcie mnie. Wiesz, że jest taki silny N P C, który nie przeżywa e, wybuchu? Rękawica?
Nie przeżywa?
No.
Czy przeżywa?
E, w sensie przeżywa. Bo on jest taki silny.
Yeah. Moc Roxy.
Wow, wow. Uwaga i pstryk!
Dobra widzowie, ja już kończę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.